Lifecast. Życie to gra.
Siemanko, ja jestem Maciek, witam w kolejnym odcinku Lifecastu. Dzisiaj kontynuujemy sobie serię Perspektywy i zobaczymy, co tam w trawie piszczy po ostatnim odcinku. W poprzednim odcinku Łukasz poruszał swoją perspektywę na temat Lifecastu i ogólnie tematu dopaminy. W tym odcinku poruszę ją ja. Mam nadzieję, że słyszymy się za dziesięć sekund. Zostańcie z nami.
Kiedy pewnego dnia spotkasz kogoś bajecznie bogatego, człowieka, którego dyscyplina i pracowitość robią na tobie piorunujące wrażenie, zapytaj go, jak do tego wszystkiego doszedł. Kiedy odpowie, wiesz co mordziaty, zostawiłem lajka i subskrypcję na Lifecast. Wtedy nie pluj sobie w brodę, że to mogłeś być ty. Wjeżdżaj w życie z partyzanta. Co chcesz osiągnąć dzięki Lifecast?
Odpowiedź na to pytanie jest dość prosta, w zasadzie poruszana w trzecim odcinku. Na pewno ja ze swojej perspektywy chciałbym dojść do miejsca, w którym mogę powiedzieć: ok, jestem taki, jak chciałem być. I też na pewno jest to forma mojego cierpienia, bo nie lubię się pokazywać publicznie, ale mam świadomość, że cel tej serii, jak i całego projektu jest trochę wyższy niż sam ja, więc dlaczego nie?
Czy koncepcja dotycząca tego projektu zmieniła się od pierwszego odcinka?
Tak, zmieniła się w trakcie nagrywania podcastów. Myślę, że na początku razem z Łukaszem mieliśmy taki cel, żeby pomóc samemu sobie, żeby poosiągać te rzeczy, które chcemy osiągnąć. Nie do końca wiedzieliśmy, jak to zrobić. Natomiast później pojawił się taki pomysł, że jeżeli nagramy sobie te rozmowy, które przeprowadzamy między sobą, być może znajdzie się osoba, która korzystając z tych samych rozwiązań, z których my korzystamy, którymi my się dzielimy, udaje się rozwiązać też swoje problemy. Jest jeszcze jedna rzecz. Zdałem sobie sprawę, że w sumie chciałbym, żeby ktoś kiedyś mi powiedział, że dzięki mnie udało mu się coś osiągnąć albo że udało mu się zmienić swoje życie. Byłoby to na pewno ciekawe doświadczenie. I dodatkowo miałem jeszcze jedną sytuację, która sprawiła, że chciałbym może zostawić coś po sobie. W związku z tym, że któregoś dnia napadł mnie ból brzucha po moim ostatnim zaostrzeniu, gdzie już myślałem, że to będzie katastrofa, już miałem dzwonić po karetkę. I zdałem sobie sprawę z tego, że każdego czas jest policzony i nie jesteśmy nieśmiertelni. Ale okazało się, że jest okej. Jeszcze tego samego dnia zrobiłem trening Stay Hard.
Stay fucking hard!
Jakie trzy odkrycia z Lifecast zmieniły twoje życie?
Pierwsze i najważniejsze odkrycie, wydaje mi się, że jest to to, o czym będę mówił dzisiaj, czyli jak porusza się nasz mózg w kontekście dopaminy. Drugim odkryciem powiedziałbym, że jest mówienie sobie nie. Wnioski po ostatnim detoksie dopaminowym były naprawdę otwierające oczy i chętnie się z tym podzielę. Trzecie, najważniejsze odkrycie, powiedziałbym, miałem podczas nagrywania trzeciego odcinka i w zasadzie były to moje wizje siebie w przyszłości. To pozwoliło mi na utwierdzenie się w tym, że ta droga, którą idę, jest okej, bo to jest moja droga.
And did it my way.
Jak poradziłeś sobie z wyzwaniami z poprzedniego odcinka?
Wyzwania z poprzedniego odcinka, więc przypomnijmy sobie, co to było. Z mojej strony miało być to detoks dopaminowy, a druga rzecz, mówienie sobie nie. Tej rzeczy trzymałem się bardzo. Jeżeli chodzi o detoks dopaminowy, poszedłem naprawdę grubo, bo ograniczyłem wszystkie zewnętrzne przyjemności. E, taką przyjemnością są na przykład social media, muzyka, fast foody, pornografia, wszystko inne związane z tym, co daje mi szybką przyjemność bez wykonanej pracy. I do tego wszystkiego jeszcze mówienie sobie nie. Uważam, że jest to przepotężny mechanizm razem w połączeniu z dopaminowym detoksem, z tego względu, że zaczynasz ufać samemu sobie w słowa, które mówisz. Jeżeli wydarza się sytuacja, że powiesz sobie, że wstaniesz o siódmej rano i nie wstajesz, to tracisz tak jakby zaufanie do samego siebie. A to, co pozwala ci to zrobić, to jest odbudowanie tego zaufania, więc odbudowując zaufanie do samego siebie, stajesz się terminatorem i w zasadzie później dochodzisz do momentu, w którym nie ma dla ciebie przeszkód. Wszystko to jest przyjemność, to co robisz, już nie masz zawahań. Niesamowite uczucie. Polecam każdemu, żeby to zrobił.
Do jakich wniosków doszedłeś?
Zapraszam Was do świata moich przemyśleń. Dzisiaj poruszymy sobie temat dopaminy jeszcze raz, tylko w oparciu o wnioski i nowe rzeczy, których dowiedziałem się, które oparte były o ten challenge poprzedni. I ktoś mógłby powiedzieć: Maciek, Maciek, dlaczego tak tłuczesz cały czas o tej dopaminie? Dlatego, że jeżeli zebrałem do kupy wszystkie te rzeczy, których się dowiedziałem i wszystkie te fakty, które przeczytałem, zadałem sobie pytanie, czy ja całe życie myślałem źle? I odpowiedziałem sobie tak. Niestety tak. A przynajmniej w szerokim spektrum dotyczącym tej dopaminy. Więc przed nami pokrótce trzy przykłady, które pozwolą zobrazować, dlaczego to jest tak potężny mechanizm. Pierwszy przykład. Były jakiś czas temu robione badania na szczurach. Te szczury miały stymulowane bądź rozbrajane te ośrodki, które powodowały produkcję dopaminy. I teraz co się okazuje? Szczury, które miały stymulowany ten ośrodek, w sensie ta dopamina wydzielała się dłużej i lepiej, do pokonania drogi po jedzenie, czyli tą nagrodę, Te szczury były w stanie przejść dłuższą drogę do, do tej nagrody, do tego jedzenia. Natomiast z drugiej strony szczury, w których te ośrodki dopaminowe były blokowane w jakiś sposób, one mimo że to jedzenie było bardzo blisko i mimo że cierpiały z głodu, bardzo ciężko było im wykonać pracę, żeby podejść do tego jedzenia. To w zasadzie długość była odległość jednego szczura. Drugim przykładem jest uliczne laboratorium, które próbowało zrobić środek M P P P. Nie będę wchodził tutaj głębiej w szczegóły. Natomiast to, co udało im się zrobić przez przypadek, to było M P T P. Jak się okazuje, ten środek pierwszy zazwyczaj był brany przez osoby cierpiące na uzależnienia od heroiny. To uśmierzało trochę ból. Natomiast ten drugi środek M P T P okazuje się, że blokuje receptory dopaminowe, a w zasadzie to je uśmierca. Ludzie, którzy przez przypadek wzięli ten drugi środek, nie byli w stanie mrugać, nie byli w stanie odczuwać emocji, nie mogli mówić, nie mogli zrobić nic. To tylko pokazuje, jak silne jest przełożenie dopaminy na nasze akcje wykonywane w życiu. No i niestety był to proces nieodwracalny, bo te receptory dopaminowe po prostu umarły. I trzeci przykład, sam doktor Huberman, od którego czerpię bardzo dużo faktów, jeżeli chodzi o cały research, powiedział, że miał kiedyś taką sytuację, że na jego schorzenie trafił do szpitala. Co się okazało? Do kroplówki podali mu chloropromazynę przez przypadek albo umyślnie, nie mam pojęcia. Natomiast co się okazało? Chloropromazyna blokuje receptory dopaminowe. Sam Huberman opowiadał, że tak wielkiego smutku, tak wielkiego płaczu bez powodu i tak wielkiej depresji nie czuł nigdy w życiu. Jak się okazało, zapytał lekarzy, co mu dali. Powiedzieli mu, że to, to powiedział, żeby podali mu inny środek, który tą dopaminę podnosi. I w momencie, kiedy podali mu ten drugi środek do kroplówki, po kilku minutach odzyskał spokój i szczęście. I to jest kolejny przykład na to, że ten poziom dopaminy, który jest w normie, powoduje, że jesteśmy w stanie po prostu żyć. Okej, teraz pokrótce dla osób, które może nie oglądały poprzedniego odcinka, ale bardzo króciutko, bez wchodzenia w szczegóły, wszystkie materiały są dostępne w sieci albo w poprzednim odcinku, także zachęcam do obejrzenia, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. A więc tak, dopamina jest to neuromodulator, który reguluje pewne procesy w naszym organizmie. Jego głównym zadaniem jest coś takiego jak reinforce behavior. Próbowałem znaleźć jakiś odpowiednik dla tego słowa reinforce w języku polskim, ale można wyszukać, że to jest umacnianie albo wzmacnianie. Nie do końca w tym przypadku mi to słowo pasuje, ponieważ być może powinniśmy użyć słowa motywacja, ale nie do końca w takim znaczeniu, jakie, jaka jest jego definicja. To reinforce behavior polega na tym, że w momencie, jeżeli ty wykonujesz czynność, która wyzwala jakiś poziom dopaminy w twoim organizmie, to jest taki gość w twoim mózgu, który stoi z boku i mówi: powtórz to.
You're going to have to repeat that.
Więc okej, może tutaj się zatrzymam. Tyle na razie powinno wystarczyć. Tutaj mam teraz dwa przykłady. Więc pierwszym przykładem będzie gość, którego opisuje sam doktor Huberman. I to jest przykład człowieka, który osiąga sukcesy w swoim życiu. To jest gość, który cieszy się życiem, robi to wszystko, co powinien zrobić. Po pracy, w której skupia się osiem godzin, idzie na basen, idzie na trening, osiąga wszystkie te, te cele, nawarstwia sobie te aktywności cały czas, które powodują ten wystrzał dopaminy. I po roku wydarza się sytuacja, w której gość czuje, że jest wypalony zawodowo i życiowo. Dlaczego? Drugi przykład to jest moje życie w zasadzie z pierwszego odcinka, o którym opowiadałem. W momencie, jak zmieniłem pracę, pojechałem na Teneryfę, żyłem w zimie, w ciepłym kraju, bardzo cieszyłem się z tego, co się dzieje, osiągałem kolejne sukcesy, dostawałem kolejne podwyżki. W zasadzie było to tak. I nie przykuwałem uwagi do tego, że może jest źle, że może powinienem coś zmienić, bo cieszyłem się życiem. Jak się później okazało, może niepotrzebnie, bo spowodowało to tylko późniejszą depresję w moim życiu i rok, przez który nie za wiele byłem w stanie zrobić. Więc zawsze zadawałem sobie pytanie, czemu? Czemu tak się dzieje? Zawsze chciałem wiedzieć. Nawet jak słuchałem jakichś życiowych rad czy porad od innych ludzi, albo chociażby fakt, że w mojej pracy korzysta się bardzo często, najczęściej w zasadzie z metodyki Scrum, która polega na sprintach, w których co dwa tygodnie wykonujesz jakąś rzecz. Skupiasz się na jakimś celu przez dwa tygodnie. I powtarzasz te sprinty aż do momentu osiągnięcia tego celu. Pytanie czemu? I tutaj przychodzi jeden fakt o dopaminie, który chciałbym przytoczyć. Jeżeli twój bazowy poziom dopaminy jest niski, będziesz czuł się mniej zmotywowany. Jeżeli jest wysoki, będziesz czuł się bardzo zmotywowany. Jeżeli jest w normie, będziesz się czuł w zależności od tego, jak czułeś się co do poprzedniej aktywności. Przykład. Jeżeli scrollujesz Instagrama, trafisz na pierwszy post, który uznasz za bardzo interesujący, to może być związane z twoją pasją, na przykład motoryzacja. Zobaczysz jakieś ładne auto. Bardzo spodoba ci się ten post. Dajmy przykład, że jako, na, jako drugi obrazek trafisz na coś związanego z twoją drugą pasją. To może być, nie wiem, narciarstwo. Zobaczysz jakiś filmik, na którym narciarz jeździ przez ładne widoki. Jeżeli bardzo zaangażowałeś się, bardzo spodobał ci się ten pierwszy obrazek, ten drugi obrazek spodoba ci się trochę mniej. Ale jeżeli odwrócilibyśmy sytuację i ten drugi obrazek zobaczyłbyś najpierw przed tym pierwszym, prawdopodobnie spodobałby ci się dużo bardziej. I to pokazuje, jak kluczowy jest ten mechanizm i dlaczego potrzebne jest zdawanie sobie z tego sprawy. I zrozumiałem część tego mechanizmu w sytuacji, która miała miejsce niedawno. Mianowicie wracałem autem z Krakowa. Puściła mi się jedna piosenka z playlisty, której nie słyszałem wcześniej. Uznałem ją za mega interesującą. Oczywiście pogłośniłem, zacząłem się angażować. Słuchałem jej siedem razy z rzędu. Zacząłem śpiewać, załączyłem sobie tekst. W momencie, w którym zacząłem skręcać, przez przypadek przełączyłem sobie głośność o jeden, czyli z piętnastu na czternaście, to jest jakieś pięć procent. To, co odczułem w tamtej chwili, było dla mnie szokiem, bo wtedy mówię, kurwa, mam cię.
Gotcha, bitch.
Wiem, dlaczego tak się dzieje. Odczułem to, że automatycznie ta piosenka przestała mi się podobać. Automatycznie chciałem podgłośnić albo przełączyć na inną piosenkę, która da mi taki sam poziom dopaminy. I teraz jeśli jeden poziom głośności jest w stanie wywołać taką różnicę, to jak te różnice muszą być wywoływane przy wszystkich czynnościach, które gdzieś tam wykonuję? I zrozumienie tego procesu pozwoliło mi na całą kolejną gamę przemyśleń odnośnie całej mojej przeszłości, teraźniejszości i przyszłości i wszystkich rzeczy, które wykonuję i na to, jak może powinienem je wykonywać, żeby, żeby nie zostawiać na siebie tej pułapki. Na myśl dziwnym trafem od razu przyszły mi związki. Mam takie przemyślenie oparte na podstawie tego, co mówię, na własnych doświadczeniach i na tych faktach, że jeżeli jesteś w związku i pójdziesz do restauracji ze znajomymi i będzie jakaś ładna kelnerka bądź kelner, którym będziesz się ekscytować, będzie ci się podobać, będziesz się nim jarać, ewentualnie cię to ugryzie, kiedy wrócisz do domu, do swojej partnerki czy partnera. Ponieważ ten poziom dopaminy, który ten kelner czy kelnerka wywołała, już spowoduje, że twoja kobieta wywoła go trochę mniej. I dlatego tak ważna jest próba kontrolowania tego zastrzyku, który sobie dostarczamy. I w zasadzie zakładam, że ktoś mógłby powiedzieć, nie, ja tak nie mam. Ale zanim zadasz to pytanie, odpowiedz mi na pytanie, czy jeżeli jesteś smutny i powiesz sobie, że jesteś szczęśliwy, to spowodujesz sztuczne wywołanie serotoniny w twoim organizmie i zaczniesz być szczęśliwy?
Szach i mat.
Czy jeżeli powiesz sobie, że nie będziesz pijany i wypijesz pół litra wódki duszkiem, to ty nie będziesz pijany? Nie, to tak nie działa. To, że powiesz, że ty tak nie masz, albo wydaje ci się, że tak nie masz, a angażujesz się emocjonalnie bardzo, poświęcasz bardzo dużo energii na te rzeczy, które wywołują dużo dopaminy, zastawiasz na siebie pułapkę w postaci tego, że ten poziom dopaminy kiedyś będzie musiał spaść.
What goes up must come down.
Więc tak naprawdę jedynym rozwiązaniem jest, a w zasadzie zhakowaniem tego mechanizmu organizmu, jest próba kontroli emocji, które my przeżywamy w stosunku do jakichś innych osób czy jakichś innych rzeczy. Jest coś takiego jak skala. To jest w zasadzie coś, co wymyśliła pani Anna Lembke, autorka książki Dopamine Nation, o której rozmawialiśmy w poprzednim odcinku. I ona wymyśliła taką skalę szczęście, cierpienie, a w zasadzie bardziej to dopamina, cierpienie. W zasadzie ta skala polega na tym, że jeżeli wykonujesz aktywności, które dają ci dużo szczęścia, to ta dopamina jest tutaj, cierpienie jest nisko. Natomiast musi być ten balans. W pewnym momencie on przyjdzie, prędzej czy później. I teraz jeżeli to cierpienie w końcu przewyższa tą skalę i to cierpienie jest teraz wyżej, co zrobić w takiej sytuacji, kiedy mamy doła albo czujemy się smutni? Odpowiedź jest trywialnie prosta. Większość ludzi, w tym ja, całe swoje życie, robiłem rzeczy, które sprawiały, że sam pod sobą kopałem dołek, w który wchodziłem w przyszłości. I chodzi o to, że jeżeli jest ten etap cierpienia, I ty nawarstwiasz sobie te rzeczy, które wyzwalają dużo dopaminy i to może być impreza, wyjście nad wodę, wyjście ze znajomymi, wypicie piwa, oglądanie serialu, to jeżeli nawarstwiasz te rzeczy, powodujesz, że to cierpienie będzie jeszcze tylko gorsze, ponieważ ta skala będzie musiała przechylić się bardziej, a to cierpienie zawsze przechyla się bardziej w stronę tą, gdzie była dopamina. Więc co ja robię, żeby temu zapobiec? Jeżeli czuję, że jest źle, mam doła, czy że ten ból i cierpienie faktycznie jest obecne w moim życiu, kładę się na łóżko, zakładam ręce za głowę i mówię: okej,
No i gitara.
ale jutro będzie lepiej. I nie, nie robię milion aktywności, które spowodują podwyższenie tej dopaminy. Czy są to papierosy, czy włączanie sobie muzyki, czy pójście na przejażdżkę. Siadam, cierpię, bo tak szybciej dochodzę do stanu, w którym jest normalnie. Dlatego to cierpienie jest tak nieuniknione. Zresztą sam Huberman, pierwsze, pierwsza rzecz, od której zaczyna odcinek o dopaminie, to jest eksperyment związany z zimnymi kąpielami, z zimnymi prysznicami. Odkryto, że po ekspozycji na to zimno, na zimną wodę, a każdy wie, jak próbował kiedyś wejść do zimnej wody, jaka, jaka to jest reakcja organizmu, to jest cierpienie, ty nie, nie chcesz tam być, chcesz stamtąd wyjść, bo to nie jest przyjemne uczucie. Odkryto, że to wyzwala przez długi czas wystrzał dopaminy o dwieście pięćdziesiąt procent gdzieś tam poza ten bazowy poziom. I czemu? Odpowiedzią nie jest to, że ta zimna woda stymuluje jakieś tam układy w naszym organizmie, które, które wyzwalają tą dopaminę. Chodzi o to cierpienie. To cierpienie jest wysoko, więc to musi się wyrównać i nagle dopamina jest wyżej niż to cierpienie. Dlatego ona się podnosi, dlatego czujemy się po zimnych prysznicach dużo bardziej zmotywowani, dużo bardziej skupieni i zorganizowani. I oczywiście wszyscy chcielibyśmy chronić ten nasz bazowy poziom dopaminy. Zresztą to jest coś, na czym skupiam się najbardziej. To jest coś, co pozwala mi zachować pewien konstans w swoim zachowaniu i w osiąganiu tych celów. Dajmy na to przykład pierwszy. Kiedyś kupiłem sobie ławeczkę do brzuszków skośnych. Jak można się spodziewać, poćwiczyłem na niej trzy razy. Czemu? Bo nastawiłem się na to, że efekty będą szybko, że efekty będą znaczne. Nastawiłem się na sam fakt zakupienia tej ławeczki, ale nie nastawiałem się na to, że będę na niej ćwiczył. Teraz rzeczy, które wykonuję, robię to w taki sposób, że staram się powstrzymać od ekscytacji, jeżeli chodzi o zakup tych rzeczy, ale ekscytację staram się brać z samego używania tych rzeczy, z samej drogi, nie celu, bo to droga jest tym, co powinno ci dawać to szczęście. Zresztą zobaczcie, jak ten proces nie jest skomplikowany. W zasadzie, jeżeli skupimy się na samej drodze i ta droga będzie dawała nam przyjemność, to ten poziom dopaminy będzie sobie szedł w górę. Więc żeby zwizualizować to w jakimś stopniu, to wyobraźmy sobie sytuację, w której czerpiemy radość i przyjemność z drogi, a nie z celu. Jeżeli skupiamy się na celu, to po pierwsze może zdarzyć się sytuacja, o której opowiedziałem przed chwilą, że sam cel wydaje się być tak odległy, że sama droga już nie jest warta wykonywania tych czynności, którą, które doprowadzą nas do tego celu. A z drugiej strony, jeżeli skupimy się na samej drodze, to zobaczmy, co to może spowodować. Nie ma tego wystrzału dopaminy, wyskoku dopaminy, jak, jak w przypadku, nie wiem, osiągnięcia tam jakiegoś celu czy szybkiej przyjemności, Ale to jest powolne motywowanie się cały czas, bycie na, na, na poziomie konstans, a nawet wzrastającym z tego, co, z tego, co robimy i będziemy dużo bardziej zmotywowani, jeżeli będziemy brać przyjemność z tej drogi, nie z celu. I to jest to, o czym mówimy cały czas i w poprzednich odcinkach i co ja staram się adaptować do swojego życia. Więc w zasadzie może to wydawać się trywialnie proste, natomiast to jest pewien proces, który trzeba sobie przepracować. Ludzie mają tego świadomość, jak się z nimi rozmawia. Ja nieraz jak rozmawiam z ludźmi i mówię, że kupiłem sobie cały sprzęt, całą siłownię do domu i ćwiczę w domu, zresztą w pomieszczeniu, w którym pracuję, ćwiczę, śpię, uczę się i pracuję nad projektami, to też wymaga wielkiego wysiłku, to ci ludzie zawsze w dziewięćdziesięciu procentach przypadków jest odpowiedź, że ja bym nie dał rady w domu.
Ale to by nic nie dało i tak, on miał, to by nic nie dało, nawet, nawet jakbym wygrał, nie dałoby nic.
Albo ja nie byłbym w stanie ćwiczyć w domu, skoro przebywam w nim cały czas. Więc ludzie gdzieś tam mają świadomość tego, że te procesy zachodzą. Tylko czemu nie pójść bardziej w głąb, żeby dowiedzieć się dlaczego? Teraz już wiemy, więc możemy wykorzystać to na naszą korzyść. Natknąłem się jakiś czas temu jeszcze na odcinek Hubermana, nowy podcast, który nazywał się Shaping Your Identity z doktor Mają Schenker. Ta psycholog zajmuje się generalnie życiem ludzi w perspektywie takiej jak zachowanie. Z jej badań, z jej researchu, ale też nie tylko jej, tylko też innych ludzi, z którymi współpracowała, wynika, że określanie celi takich, jakie określamy sobie na przykład na Sylwester, czyli że w przyszłym roku, na koniec roku chcę być taki, taki, chcę osiągnąć to, pójdę na siłownię, zrobię to, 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 zazwyczaj nie jest dobra droga, ponieważ jak ona określiła, między początkiem, gdzie na początku czujemy się bardzo zmotywowani do czegoś, żeby coś zrobić i tak samo zmotywowani się czujemy na samym końcu tej ścieżki, ponieważ już jesteśmy blisko tego celu, tak określiła, że są te dni w środku, które są nijakie, że w zasadzie ta motywacja gdzieś tam spada, nie jest taka, jak powinna być. I otóż jakie moje było zdziwienie, jak doszła w końcu do, do faktu, że lepiej mieć dwanaście celów niż jeden długi, tylko dwanaście krótszych, powiedzmy miesięcznych. Przez to, że skracamy okres tych dni w środku, które są nijakie. No i czemu? Dlaczego tak jest? Dlaczego ona może mieć rację? I dlaczego te badania generalnie znajdują potwierdzenie w, w życiu? No powód jest prosty, ponieważ dopamina potrafi się dostosować do krótszych perspektyw lepiej niż do tych dłuższych. Więc ile jeszcze moglibyśmy nawet sami wniosków wyciągnąć na podstawie tej bazowej informacji, która jest? Mnóstwo. I chuj. <laughs> Więc tak, więc y, może przedostatni wniosek, bardzo krótki, że świętowanie zwycięstwa bardziej niż tego pościgu ustawia cię na porażkę w przyszłości. To znaczy, że kopiesz pod sobą dołek. Jeżeli skupiasz się na jakimś celu, osiągniesz go i twoje świętowanie polega na, nie wiem, dwudniowej imprezie i, i cieszeniu się i robieniu nie wiadomo czego, tak bądź pewny, że ten dołek, to cierpienie przyjdzie szybciej niż myślisz. Nie daj się zwieść, usiądź przez dwa dni, pocierp w spokoju, nie nawarstwiając sobie tych dodatkowo przyjemności, bo to pozwoli ci wrócić i zrobisz back on track po prostu szybciej. I ostatni wniosek, powinniśmy mieć świadomość tego, że dopamina to jest nasza uniwersalna waluta, którą rozdajemy, wydajemy na wszystkie aktywności, więc bądźmy uważni, na co ją przeznaczamy. Bądźmy uważni, na co przeznaczamy ekscytację i cieszenie się. Dlatego mam też takie przemyślenie, że moim zdaniem stoicyzm to jest naprawdę dobra forma życia, bo stoicyzm nie polega tylko na zachowaniu spokoju w momencie, kiedy jest się smutnym, czy w momencie cierpienia, ale także w momencie sytuacji, w których jesteśmy radośni. I wiem, może to wydawać się dziwne, bo ciężko się zaprzyjaźnić z tym wnioskiem, że czy ja nie mogę być szczęśliwy? No generalnie możesz, tylko musisz zwracać uwagę na to, żeby to cierpienie też przyjąć do swojego życia.
W którym miejscu na mapie swojej życiowej gry jesteś?
Myślę, że w tym momencie jestem tam, gdzie miałem być, gdzie chciałem być. Myślę, że mam już duże narzędzia do tego, żeby konstruować swoje życie w taki sposób, że osiągam te rzeczy, które chcę osiągnąć bez jakiegoś tam cierpienia i zastanawiania się. W ogóle wydaje mi się, że zamykam już pewien etap w swoim życiu szukania odpowiedzi na pytania. Bo wszystkie te najważniejsze pytania, które miałem, już znalazłem odpowiedź. Mam narzędzia, więc w tym momencie nastawiam się na etap w życiu, gdzie podchodzę do życia jak do zabawy, jak do gry, tylko sprawdzam, w której dziedzinie, którą sobie wybiorę, osiągnę to, co chcę osiągnąć. Miałem tego nie robić, ale w zasadzie niech już będzie. Zabiorę was w moje obrazy, tylko najpierw musimy zmienić muzyczkę i musimy zmienić perspektywę. Skupiając się na mapie, na tym, gdzie cię nie ma, na tym, gdzie jesteś, na tym, ile kroków dzieli cię od wizji, umyka ci jeden szczegół. Jesteś wszędzie. Jesteś wszystkim, masz wszystko. Twoja jest wyobraźnia. To ty jesteś mapą, ale brakuje kierunku, który nadaje rzeczywistość. To punkt wejścia i wyjścia. Odpowiedź nie jest kluczem, który otwiera drzwi spojrzenia wyżej, a jedyną drogą, żeby uzyskać to spojrzenie jest... Wystarczy.
Czym Lifecast różni się od pozostałych projektów w sieci nastawionych na motywację, rozwój osobisty?
Ciężko mi odpowiedzieć na to pytanie przez to, że nie oglądałem za bardzo innych kanałów o takiej tematyce. Zresztą ciężko z czasem. Podcastów też raczej nie słucham, tylko że tych naukowych, żeby się podzielić z wami. I to właśnie, wydaje mi się, to jest ta różnica, że my z Łukaszem nie nastawiamy się na tworzenie kontentu jako takiego, który miałby się sprzedać, tylko faktycznie nastawiamy się na to, żeby siebie naprawić i przy okazji może pomóc innym. Więc to jest nasz główny cel i wydaje mi się, że to jest główna różnica pomiędzy nami a innymi kanałami.
Ogłoszenia parafialne.
Okej, więc skoro już dobrnęliśmy do końca, tak jak Łukasz powiedział w ostatnim odcinku, zapraszamy do wspólnej społeczności, którą staramy się zbudować. Społeczności osób, które chcą gdzieś dojść w tym swoim życiu, mają jakieś swoje drogi, czasami mają problemy i rozwijamy się wszyscy razem. Także jeżeli jesteś na takim etapie swojego życia, że potrzebujesz osób, które patrzą w tym samym kierunku, wbijaj na Discorda, dołącz do nas i zapraszamy na wspólną grę w życie. I na ten moment to tyle. Jeżeli podobał Wam się mój pomysł, czyli zrobienie formatu perspektywy, dajcie znać w komentarzu. Mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć.
Co, koniec?
Koniec.